Witam Was wszystkich serdecznie. Znowu na kanale defkris, tym razem na plan pójdą bryły. No i głównie tutaj chodzi o... Na dzisiejszym odcinku chcę Wam zaprezentować klasyfikację brył. I mamy teraz... Tadam! Mamy różne bryłki. Przede wszystkim, co to w ogóle jest bryła? Zadając pytanie uczniowi z 8 klasy szkoły podstawowej, on wie, że jest to bryła. Natomiast do samego końca nie potrafi wytłumaczyć, co to jest bryła. Mowa jest o zwykłym sześcianie, prostopadłościanie. Natomiast jak jest zbudowany, nie raz, nie dwa razy pokazuje, no na przykład pudełko po butach ma kształt bryły, tak, okej. Co jeszcze ma kształt bryły? Najróżniejsze bryły jest w stanie przedstawić. Natomiast co to w ogóle jest bryła? Bryła jest to zbiór wszystkich punktów ograniczonych pewną powierzchnią. Niekoniecznie to muszą być ściany, ponieważ kula, i teraz działamy na zasadzie kwestii wyobraźni, kula jest to zbiór punktów ograniczonych dwiema takimi kulistymi półkolami. Zbiór wszystkich punktów, które znajdują się wewnątrz oraz na obrzeżu danej płaszczyzny. Te płaszczyzny oczywiście są w pewien sposób zaokrąglone. Teraz tak, żeby w ogóle rozwiązywać jakiekolwiek zadania związane z bryłami, na samym początku musimy znać klasyfikację brył. Odcinek ten jest dedykowany bardziej pod szkołę podstawową, aniżeli pod szkołę średnią. Ze szkoły średniej jeszcze będziemy rozmawiali o bryłach. Natomiast główna klasyfikacja brył. Rozróżniamy graniastosłupy, w których które to w ogóle powstają na zasadzie bryły ograniczonej dwoma podstawami, górną i dolną, które mają identyczny kształt, natomiast leżą w dwóch równoległych do siebie płaszczyznach.
Graniastosłupy proste, czyli wszystkie krawędzie boczne jednocześnie są wysokościami i lecą prostopadle do podstawy, a także graniastosłupy, tutaj jeżeli można, proszę o ujęcie bardziej tutaj w tą stronę, tutaj na stół, tutaj troszeczkę odsunę jeszcze przy okazji. I graniastosłupy proste i graniastosłupy pochyłe. Zauważmy, że górna podstawa i dolna podstawa mają dwie ściany identyczne, czyli podstawy są identyczne. One są trójkątami. One leżą w równoległych do siebie płaszczyznach, natomiast ściany boczne nie zawsze będą w tym momencie prostokątami. Przednia ściana jest prostokątem, ściany pozostałe są już równoległobokami. Myślę, że to widać. To jest graniastosłup pochyły. Czyli tak, rozważamy graniastosłupy proste, oczywiście jeszcze i pochyłe. Rozważamy ostrosłupy i trzecia grupa bryły obrotowe. Każdy z Was umie sobie wyobrazić loda w kształcie rożka. Rożek to jest właśnie też stożek. Kolejna grupa to są walce, czyli mamy w kształcie walca, tutaj akurat brył nie mam specjalistycznych, natomiast w kształcie walca mamy chociażby temperówkę. W kształcie walca mamy co jeszcze? Jakieś rulony związane z papierami. Stożek, walec i kula. Umiemy sobie wyobrazić kulę zamkniętą właśnie, tak jak powiedziałem, płaszczyzną dwiema półkolami z dwóch stron ściśniętymi i to jest właśnie cała płaszczyzna. Płaszczyzna razem z wnętrzem. To jest właśnie kula. Graniastosłupy, ostrosłupy i bryły obrotowe. Ponadto rozważamy jeszcze różne wielościany foremne. Przykładowym takim na przykład wielościanem foremnym będzie Dwudziestościan ścięty. Taka bryłka, która jest zbudowana z 20 ścian, które są pięcio- i sześciokątami foremnymi. Tego typu bryły, one są zaliczane do brył platońskich. Są zaliczane do brył platońskich, są różne, są dwunastościany, ośmiościany. Najróżniejsze są bryły, w których możemy liczyć objętość, ponieważ są to bryły w pewien sposób uformowane. Główny podział graniastosłupów. Graniastosłupy proste, graniastosłupy pochyłe. W jaki sposób zbudowane są graniastosłupy? Każdy graniastosłup w swojej budowie, czy to właśnie jest jakiś foremny, czy niekoniecznie, każdy graniastosłup w swojej budowie składa się z wierzchołków, czyli na górze są wierzchołki i na dole, czyli jeżeli jest to graniastosłup czworokątny, to tych wierzchołków jest razy dwa. Dlaczego? Dolny wieniec i górny wieniec, czyli robimy razy dwa. 4 punkty, 4 wierzchołki na górze, 4 wierzchołki na dole, razy 2. Krawędzie robimy razy 3. Górny wieniec ma 4 krawędzie, dolny wieniec ma 4 krawędzie i 4 krawędzie są po bokach, są to piony, w tym akurat graniastosłupie, czyli robimy krawędzie razy 3 i ściany. Tyle, jeżeli na przykład jest w podstawie czworokąt, to znaczy, że będzie ścian wszystkich 4 plus dwie podstawy, górna i dolna. Czyli jeszcze raz, wierzchołków jest razy 2, krawędzi razy 3, ścian plus 2. Zawsze rozważamy według n kąta, który znajduje się w podstawie. Jeżeli w podstawie jest dziesięciokąt, to robimy wierzchołki 10 razy 2, krawędzie 10 razy 3, ściany 10 dodać 2. Te zależności proszę sobie zapamiętać. Zawsze wszystkie krawędzie czy ściany patrzymy według tego, co jest w podstawie. Gdybyśmy mieli liczbę krawędzi, musimy najpierw podzielić na 3, żeby wiedzieć, co jest w podstawie. Dopiero wtedy razy 2 będzie liczba wierzchołków, na przykład plus 2 będzie liczba ścian. W ten sposób rozróżniamy liczbę krawędzi ścian i wierzchołków w dowolnym graniastosłupie. Graniastosłup w swojej budowie składa się z dwóch identycznych podstaw i ścian bocznych będących równoległobokami. Natomiast wszystkie takie bardziej graniastosłupy, które są w ogóle graniastosłupami prostymi, wszystkie ściany boczne są prostokątami. Oprócz graniastosłupów prostych, pewną grupę graniastosłupów, które też są proste, jest to grupa graniastosłupów prawidłowych. Jeżeli jest wyraz prawidłowy, to znaczy, że w podstawie jest figura foremna typu trójkąt równoboczny, kwadrat, sześciokąt foremny. Prawidłowy to znaczy, że w podstawie jest figura foremna, a ściany boczne są identyczne. Czyli tutaj akurat graniastosłup prawidłowy. Następna grupa są to ostrosłupy. Ostrosłupy również rozważamy jako ostrosłupy prawidłowe, które składają się z wielokątów foremnych w podstawie i ściany boczne są również identyczne. Natomiast każdy ostrosłup w swojej budowie ma zakodowane, że jest jedna tylko podstawa i jest jeden tylko wierzchołek na górze. Oczywiście w ostrosłupach, jak są zbudowane ostrosłupy? Znowu musimy się odnosić do tego, co jest w podstawie. Jeżeli w podstawie jest powiedzmy dziesięciokąt, to krawędzi jest razy 2, czyli dolny wieniec i ukosy. Robimy dziesięciokąt 10 razy 2 i mamy tyle krawędzi. Wierzchołków znowu 10 plus 1 na górze, czyli zawsze do wierzchołków dodajemy 1. Do ścian mamy znowu 10 jako ściany boczne plus jedna podstawa. <coughs> Przepraszam.
Zawsze rozważamy liczbę krawędzi, ścian i wierzchołków według tego, co znajduje się w podstawie. To jest bardzo ważne. Jak w podstawie jest dwudziestokąt, automatycznie razy 2 liczba krawędzi, dodać 1 liczba wierzchołków i liczba ścian plus 1. Również tak jak w graniastosłupach były różne foremne, nieforemne, tak samo i w ostrosłupach są w foremnym kształcie, czyli ostrosłup prawidłowy, sześciokątny, ale są również ostrosłupy, w którym spodek wysokości ostrosłupa znajduje się nie idealnie po środku, tak jak tutaj, tylko na przykład jest ten spodek wysokości ostrosłupa jest w wierzchołku, który na przykład należy do podstawy. Natomiast są jeszcze takie ostrosłupy, w którym stożek wysokości ostrosłupa może znajdować się nawet poza bryłą. Nawet poza bryłą. Jeżeli pionowo spada wysokość, to znaczy, że poza bryłą może być spodek wysokości ostrosłupa. Spodek wysokości ostrosłupa to taki punkt, w którym wierzchołek ostrosłupa pionowo w dół właśnie spada. Na ten punkt właśnie. No i jeszcze rozważamy w bryłach obrotowych. Bryła obrotowa ma na przykład walec składa się z dwóch kółeczek powierzchni bocznej, które po rozwinięciu byłby to prostokąt. Na górze kółko, na dole kółko i tutaj prostokąt. Myślę, że warto nie wszystko pokazywać, jak to w ogóle wygląda. Nie warto rozwijać takiego walca, tylko warto już w tej chwili kształtować sobie wyobraźnię, żeby po prostu pobudzić te komórki, które są odpowiedzialne za 3D właśnie. I warto już rozważyć, w jaki sposób byśmy to rozkładali. Natomiast co to w ogóle jest? Już powiem. To jest połączenie walca, który jest wewnątrz, tutaj w środku, oraz dwóch półkul, które z dwóch stron zatykają ten walec.
Bryły obrotowe to nie tylko bryły takie regularne typu walec, stożek czy kula podobna do piłki nożnej. Inne bryły obrotowe też istnieją i właśnie między innymi bryłą obrotową jest kij do bilarda, bryłą obrotową jest kula od bilarda. Natomiast piłka nożna, czy jest bryłą? Jeśli policzymy razem z zawartością tego powietrza, to stwierdzimy, że tak. Jeżeli piłkę potraktujemy jako sam materiał, który ma kształt piłki, to sam ten materiał, z którego jest wykonana piłka, nazywa się sferą. Jest to sfera. Sfera ma powierzchnię, natomiast nie ma objętości, ponieważ jest to tylko i wyłącznie płaszczyzna. Myślę, że wśród tych wszystkich bryłek, które tutaj akurat Wam przedstawiłem, kilka ich mam. Na nich spać nie zamierzam, dlatego będę kończył ten filmik. I jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że w podstawie, jeśli chodzi o graniastosłupy, mogą być różne figury, dlatego przed liczeniem objętości czy pola całkowitego jakichkolwiek brył, warto sobie przypomnieć pola powierzchni wszystkich figur płaskich. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem koniecznie i będziemy nagrywać kolejne odcinki, co mnie będzie bardziej motywowało do kręcenia następnych takich właśnie fajnych filmików. Dziękuję za uwagę i do następnego.